Antarktyda, kontynent lodu i tajemnic. Na samym dole naszej planety leży kraina tak ekstremalna, że wydaje się nie należeć do Ziemi. Antarktyda, najzimniejsze, najbardziej wietrzne i najbardziej suche miejsce na globie. Kontynent, gdzie lód może mieć grubość ponad cztery kilometry, a noc polarna trwa wiele miesięcy. Ale ten zamarznięty świat to nie tylko pustka. To jedno z najbardziej fascynujących miejsc na Ziemi, pełne naukowych sekretów, nieznanych form życia i opowieści, które brzmią jak z science fiction. Dziś zabieram Was na wyprawę po kontynencie lodu i tajemnic. Będziemy mówić o życiu, które przystosowało się do ekstremum, o historii ludzkiej eksploracji, o przyszłości całej planety zależnej od tej zamarzniętej krainy i o tym, dlaczego Antarktyda fascynuje nie tylko naukowców, ale też odkrywców, ekologów, a nawet artystów. Antarktyda to piąty co do wielkości kontynent na Ziemi. Ma powierzchnię ponad czternastu milionów kilometrów kwadratowych, czyli więcej niż cała Europa. W niemal dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pokryta jest lodem, który w niektórych miejscach ma ponad cztery kilometry grubości. No to tak, jakby cztery pałace kultury leżały jeden na drugim. To najzimniejsze miejsce na planecie. Rekord to minus osiemdziesiąt dziewięć przecinek dwa stopnia Celsjusza, zanotowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku na radzieckiej stacji Wostok. Ale co ciekawe, Antarktyda to także najsuchszy kontynent. Opady są tu rzadkością, a niektóre jej obszary nie widziały deszczu ani śniegu od tysięcy lat. To oficjalnie pustynia. Lodowa, ale pustynia. Co więcej, Antarktyda leży niemal w całości powyżej dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza, a jej najwyższy szczyt, masyw Vinsona, sięga aż cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa metry. To naprawdę kontynent ekstremów. Ciekawostką jest, że Antarktyda przechowuje aż siedemdziesiąt procent słodkiej wody na Ziemi, zamkniętej w postaci lodu. Gdyby cały ten lód się stopił, poziom oceanów podniósłby się o około pięćdziesiąt osiem metrów.
Jedną z najbardziej niezwykłych cech Antarktydy jest jej cykl dnia i nocy. Przez pół roku trwa tam dzień, a przez drugie pół roku noc. Zima oznacza totalną ciemność i temperatury spadające poniżej minus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Latem słońce nie zachodzi ani na chwilę, krążąc w kółko nad horyzontem. Zorze polarne, widoczne podczas nocy polarnej, to jedno z najbardziej spektakularnych zjawisk, jakie można zobaczyć na Ziemi. Zielone i fioletowe wstęgi światła tańczące po niebie powstają, gdy cząstki wiatru słonecznego zderzają się z cząsteczkami atmosfery i wzbudzają je do świecenia. Noc polarna to także poważne wyzwanie psychiczne. Osoby przebywające przez wiele miesięcy na stacjach badawczych muszą mierzyć się z izolacją, monotonią i brakiem światła dziennego. Dlatego organizowane są specjalne rytuały, jak pożegnanie słońca i powitanie zorzy. Co ciekawe, stacja Amundsen-Scott na biegunie południowym ma swoją własną nocną załogę, która spędza na Antarktydzie cały antarktyczny sezon zimowy, bez możliwości opuszczenia kontynentu. Choć może się wydawać, że Antarktyda to tylko lodowa pustynia, życie znajduje tu swoje miejsce. Najbardziej znane są pingwiny cesarskie, które rozmnażają się w najgorszych możliwych warunkach, podczas najcięższej zimy, w absolutnych ciemnościach. Samce przez ponad sześćdziesiąt dni wysiadują jaja, nie jedząc i chroniąc je przed zimnem ciałem. Na brzegach żyją także pingwiny Adeli, foki Weddella, lamparty morskie i słonie morskie. W wodach Antarktydy pływają orki i wieloryby, a pod lodem rozwija się życie mikroskopijne – bakterie, plankton, kryl. Ten ostatni to kluczowy element łańcucha pokarmowego, pokarm dla ryb, fok, pingwinów i wielorybów. Ale Antarktyda to także życie niewidoczne gołym okiem. W jej wnętrzu, w jeziorach podlodowych, naukowcy odkrywają mikroorganizmy, które mogą być podobne do tych, które mogłyby żyć na innych planetach. W jednej z suchych dolin odkryto kolonie sinic żyjących pod cienką warstwą skał, gdzie temperatura nigdy nie przekracza zera stopni Celsjusza. To jedna z najbardziej ekstremalnych form życia na Ziemi.
Antarktyda to jedno z najważniejszych miejsc badawczych na świecie. Ponad siedemdziesiąt stacji badawczych działa niemal cały rok, a latem ich liczba wzrasta wraz z przypływem naukowców. Tu bada się klimat, zmiany w atmosferze, promieniowanie kosmiczne, sejsmikę, lodowce, życie mikrobiologiczne i wpływ człowieka na środowisko. Rdzenie lodowe wydobywane przez naukowców zawierają dane sprzed setek tysięcy lat. Zapisane są w nich stężenia gazów cieplarnianych, opady, wybuchy wulkanów, zmiany klimatyczne i rytm epok lodowcowych. Badania prowadzone w warunkach antarktycznych pomagają również przygotowywać ludzi do przyszłych misji kosmicznych. Izolacja, ekstremalne temperatury, samotność to idealne laboratorium psychologiczne i technologiczne. Co ciekawe, w dwa tysiące osiemnastym roku naukowcy wykryli w lodzie z Antarktydy cząstki pochodzące spoza naszej galaktyki, najprawdopodobniej z eksplozji supernowej. Pierwsze wyprawy na Antarktydę to opowieści pełne odwagi, tragedii i determinacji. Robert Falcon Scott zginął wraz z załogą, wracając z bieguna południowego, który zaledwie kilka tygodni wcześniej zdobył Roald Amundsen, pierwszy człowiek na biegunie. Ernest Shackleton z kolei zasłynął wyprawą Endurance, która zakończyła się dramatycznym rozbiciem statku w lodzie i heroiczną ucieczką załogi. Do dziś jego historia uznawana jest za jeden z największych przykładów przywództwa w ekstremalnych warunkach. Ale Antarktyda skrywa też inne tajemnice. Meteoryty z Marsa, zasypane jeziora, formacje skalne, które mogłyby kryć prehistoryczne skamieniałości. A nawet teorie spiskowe o bazach wojskowych czy zaginionych cywilizacjach. Choć większość to fikcja, kontynent nadal fascynuje poszukiwaczy tajemnic. W dwa tysiące czwartym roku naukowcy odkryli w Antarktydzie meteoryt pochodzący z Marsa, zawierający struktury, które niektórzy uznali za pozostałości mikroorganizmów.
Antarktyda znajduje się w centrum debaty o przyszłości klimatu. Lodowiec Thwaitesa, zwany lodowcem zagłady, topnieje w tempie, które może mieć katastrofalne skutki. Gdyby się rozpadł, poziom oceanów wzrósłby o ponad sześćdziesiąt centymetrów, a to tylko jedna część kontynentu. Zwiększona temperatura wpływa na cyrkulację oceanów, zmienia życie morskie, powoduje migrację gatunków i destabilizuje cały ekosystem. Antarktyda nie jest już poza zasięgiem cywilizacji, zmienia się szybciej niż przewidywano. Niektóre badania sugerują, że jeśli nic się nie zmieni, do dwa tysiące setnego roku Antarktyda może stracić nawet dwadzieścia pięć procent swojej pokrywy lodowej. Antarktyda to nie tylko kontynent ekstremów, to bijące serce Ziemi, którego rytm wyznacza przyszłość całej planety. Fascynująca, niebezpieczna, piękna i krucha. To laboratorium wiedzy, kraina wyzwań, bastion nauki i nadziei. Jej los to nasz los. Od tego, jak potraktujemy to miejsce, zależy przyszłość milionów ludzi i przyszłość całego życia na Ziemi. Jeśli ten odcinek Cię poruszył, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele niesamowitych wypraw do najbardziej niezwykłych zakątków natury. Do zobaczenia!